Witam Was pięknie. Nagrywamy dziś dość późno, w Brukseli już ciemno i jak zwykle deszczowo. Nie wiem, czy wiecie, ale to właśnie Bruksela, a nie Londyn, jest najbardziej deszczową stolicą Europy. We wtorek zastępowałem Roberta Biedronia w Komisji Budżetowej i właśnie Komisja Budżetowa dała zielone światło dla negocjacji z Radą w sprawie ochrony budżetu Unii w przypadku braków w zakresie praworządności w państwach członkowskich. W środę rozpoczęła się sesja plenarna w Brukseli. Rozpoczęła się bardzo uroczyście. Sami widzieliście, bo wrzuciłem Wam relację live z występu upamiętniającego obalenie muru berlińskiego trzydzieści lat temu. Na jej uroczystym rozpoczęciu obecny był Wolfgang Schäuble, przewodniczący Bundestagu, który wspominał moment zburzenia muru berlińskiego. To właśnie mur berliński stał się światowym symbolem zakończenia komunizmu w Europie, a nie nasz okrągły stół. Kolejna stracona szansa na zapisanie się w historii. Wieczorem odbyło się spotkanie przyjaciół Arktyki w ramach mojej delegacji EFTA, w którym brali udział posłowie z Estonii, Finlandii, Danii, Szwecji, Norwegii i ja. W czwartek z kolei Parlament Europejski głosami wszystkich największych grup politycznych przyjął wspólną rezolucję dotyczącą penalizacji edukacji seksualnej w Polsce. Podkreślamy w niej, że dostęp do zdrowia, w tym zdrowia seksualnego i reprodukcyjnego, jest prawem człowieka oraz że zdrowie seksualne ma podstawowe znaczenie dla ogólnego zdrowia i dobrostanu jednostek, par i rodzin. Apelujemy, by polski parlament wstrzymał się od przyjęcia proponowanego projektu ustawy oraz zapewnił młodzieży dostęp do kompleksowej edukacji seksualnej. Wezwaliśmy do odpowiedniego zabezpieczenia środków dla N G O sów w ramach programu Prawa i Wartości na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwudziestego siódmego, bo w Polsce to często organizacje pozarządowe są zaangażowane w edukację seksualną młodzieży. Uczenie młodych ludzi o równości płci, wyrażaniu zgody oraz wzajemnym szacunku jest niezbędne w zwalczaniu stereotypów związanych z płcią, homofobii, transfobii oraz przemocy na tle seksualnym. Przegłosowaliśmy również rezolucję na temat modyfikowanej genetycznie kukurydzy, bawełny i soi, w których wzywamy Komisję Europejską do niezezwalania na ich uprawy w państwach Unii Europejskiej, dopóki nie zostaną szczegółowo zbadane ich wpływy na środowisko i zdrowie człowieka. Moja grupa polityczna, Progresywnych Socjalistów i Demokratów, jest szczególnie wyczulona na kwestię masowych zwolnień, dlatego poparliśmy wsparcie dla belgijskich pracowników firmy Carrefour z Europejskiego Funduszu Dostosowania do Globalizacji.
Kolejna sesja już za dwa tygodnie, tym razem w Strasburgu. Zaplanowane jest na niej finalne głosowanie nad składem przyszłej Komisji Europejskiej. Odbywają się ostatnie wysłuchania kandydatów na komisarzy z Węgier, Rumunii i Francji i czekamy na ich rezultat. W ten weekend z kolei widzimy się na Śląsku. W sobotę o dziesiątej rano w Zabrzu sadzimy drzewa w ramach akcji Zakorzeń się w Zabrzu z fantastycznym śląskim przedwiośniem. A już po południu o godzinie szesnastej odwiedzę zabytkową kopalnię Ignacy w Rybniku na Hojmie, gdzie odbędzie się Dzień Ukraiński, gdzie zaprezentowane zostaną ciekawe losy kilku Ukraińców i Ukrainek w Polsce. Nie mogę się już doczekać na powrót na Śląsk. Życzę Wam wszystkim miłego weekendu i bądźmy w kontakcie. Wszystkiego dobrego.